Od paru tygodni katuję sobie obronę słowiańską przez internet, oczywiście testując cały czas warianty z mojego kursu, żeby sprawdzić, czy wszystko się zgadza. No i muszę wam powiedzieć, że siada idealnie. Tutaj przeciwnik I M ranking dwa sześćset pięćdziesiąt siedem zagrał mi C pięć i oczywiście najpopularniejszym ruchem to jest skoczek B D siedem, G sześć jest też grane, a ja tutaj do mojego kursu przygotowałem B sześć, szybkie B sześć, bardzo rzadko spotykany wariant, a też bardzo agresywny wariant. No i zobaczcie, co się wydarzyło. Przeciwnik zbił, ja odbiłem skoczek A cztery i ja oczywiście odszedłem hetmanem. Przeciwnik G trzy, ja kontynuuję tutaj rozwój. No i mój plan jest w zasadzie prosty, czyli chciałbym oczywiście zabezpieczyć króla i później zagrać C pięć, żeby zdominować centrum. No i też po linii B będę chciał atakować, a tego gońca z C osiem będę chciał wypuścić na A sześć i ten goniec będzie tam działał całkiem aktywnie. No więc przeciwnik goniec F cztery, ja goniec D sześć i główny wariant, najlepszy ruch, no to jest tutaj granie posunięcia E trzy. Ale tak jak mówiłem, ten wariant jest bardzo rzadko spotykany, więc zawodnicy po prostu nie wiedzą, co jest tutaj najlepsze. No i teraz wiecie, jeżeli I M dwa sześćset nie wie, o co tutaj chodzi, no to co dopiero zawodnicy po tysiąc trzysta czy tysiąc pięćset. No i on tutaj zbił i wpadł właściwie w podstawową pułapkę w tej pozycji, zagrał goniec G dwa i dostał tutaj hetman B cztery szach. Wygląda nie jakoś pieruńsko groźnie, ale zauważcie, że hetmanem zasłonić się nie można, no bo bicie na A cztery. Skoczkiem zasłonić się nie można, bo bicie na B dwa. Więc zostało tutaj przeciwnikowi król F jeden. No i ta pozycja jest już dla białego naprawdę bardzo nieprzyjemna, ponieważ bardzo trzeba się tutaj nagimnastykować, żeby wyprowadzić tę wieżę z H jeden. Ta wieża na H jeden jest bardzo nierobotna, no i naprawdę jest to gruby problem. Więc ja skoczek B D siedem i tutaj zgodnie z tym, jak rekomenduję w moim kursie, rozkręcam tutaj akcję na skrzydle hetmańskim, wrzucając gońca na A sześć i teraz właściwie brakuje nam tylko tej wieży w grze. Wystarczy, że ta wieża rzeczywiście tutaj wkroczy do akcji i autentycznie biały będzie miał naprawdę duże, duże problemy. No a jeszcze po drodze sobie atakujemy na E dwa, to taka wisienka na torcie. No i przeciwnik goniec F jeden, no to ja oczywiście tutaj zszedłem, żeby hetman nie był narażony na atak, przeciwnik król G dwa i teraz jest tutaj jeden właściwie kluczowy plan, czyli zauważcie, że ten skoczek z A cztery trzyma całą pozycję białego na skrzydle hetmańskim.
To jest naprawdę najważniejszy obrońca, więc trzeba się po prostu delikwenta pozbyć. Pozbędziemy się tego skoczka, no i wtedy już z pionem B dwa będą naprawdę grube problemy. No i zagrałem goniec B pięć, przeciwnik tym skoczkiem uciekł, no to ja goniec C cztery. No i chcę tutaj wpakować się na B trzy, a oczywiście też po drodze mam na radarze tego piona z B dwa. Więc zauważyłem, że wielu szachistom te pozycje nie pasują, no bo ten pion z C sześć wygląda bardzo słabo. Wydaje się, że biały w prosty sposób będzie mógł tego piona atakować. Natomiast okazuje się, że czarny ma zawsze bardzo dobrą kontrę na piona z B dwa. Zawsze tutaj po linii B jesteśmy w stanie życie przeciwnika utrudnić, a też czaimy się, żeby w którymś momencie tego pionka z C sześć się pozbyć, czyli chcemy zagrać posunięcie C pięć, no i wtedy słabość przeciwnikowi na linii B zostanie, a naszej już nie będzie. No i w partii hetman D dwa, no to ja wrzuciłem tutaj wieżę na B osiem, czyli oczywiście typowo dociskamy oponenta, wieża C dwa, no to ja tutaj C pięć. Wszystko po prostu idealnie zgodnie z planem do tego momentu. No bo tak, tutaj zrobiłem wszystko co trzeba, tak? Wszystko jest tutaj idealnie i teraz trzeba precyzyjnie pograć, żeby docisnąć przeciwnika, żeby tę przewagę strategiczną przekuć na jakieś zyski materialne. Natomiast muszę wam powiedzieć, że na Blitzu ja mam taką tendencję do rozmyślania, bo ja tak jak w szachach klasycznych lubię sobie pomyśleć, pokombinować dobrze i tam e, oponenta dojechać. E, no i często kończy się tak, że rzeczywiście znajduję najlepsze ruchy, ale na koniec partii mam dziesięć sekund, przeciwnik dwie minuty, no i po prostu pod presją czasu albo na czas przegrywam, albo podwalam jakieś głupoty, więc ostatnio staram się rzeczywiście grać znacznie szybciej, no i co za tym idzie, więcej błędów popełniam, ale też więcej partii wygrywam na czas i dzięki temu dwa sześćset wbiłem na chess kropka comie. Więc po posunięciu E trzy ja tak na intuicję zbiłem na D cztery, co jest złym podejściem. Znaczy złym. Też jest dobre, ale można było lepiej. To jest, mogłem tutaj zagrać goniec B trzy i po prostu H sześć. H sześć oczywiście furtka dla króla. No i zobaczcie, mam całkowitą kontrolę w tej pozycji. Przeciwnik po prostu totalnie nie ma co zaatakować, a ja nawet sobie przestawię tutaj wieżę obie na linię B i będę po prostu dociskał przeciwnika na tej słabości na B dwa, no bo zagram sobie A cztery, więc on tej słabości z B dwa nigdy się nie pozbędzie, jego figury turbo pasywne, no i po prostu nie ma co tutaj robić. Natomiast ja zbiłem na D cztery i co ciekawe wyszło dobrze, ale przeoczyłem fajną możliwość. No więc po kolei.
Przeciwnik powinien tutaj zbić pionem, a zbił hetmanem. Po biciu pionkiem chciałem tutaj wjeżdżać na E cztery. I chodzi o to, że jak przeciwnik zbije, no to tutaj po przekątnej ma naprawdę grube problemy, no bo jak odejdzie skoczkiem, to traci hetmana, więc wiadomo, że pozamiatane. A jeżeli sobie odejdzie gdzieś tam hetmanem, no to po prostu skoczek D sześć, wjadę tutaj na B trzy i cały czas na skrzydle hetmańskim naprawdę fajny mam atak, fajną mam presję. No ale przeciwnik zbił hetmanem. I ja tutaj mogłem przywalić ruchem E pięć, co niestety przeoczyłem. Ponieważ przeciwnik zbić tutaj nie może, no bo właśnie wykorzystując tego szacha z odsłony, no to zdobywam skoczka z C trzy. Więc zbić na E pięć nie można. Musi on się gdzieś wycofać, prawda? No i teraz, jeżeli się cofnie na D dwa, to ja mogę pójść za ciosem i sieknąć D cztery, bo po biciu jest E cztery. I chodzi o to, że znowu jak skoczek odejdzie, to zdobywam hetmana. A co zabawne, jeżeli hetman odszedłby na D jeden, żeby tego motywu nie było, to po prostu goniec B trzy. Goniec B trzy i tutaj związuję, zdobywam jakość, później zdobywam pionka i pozamiatane. Więc właściwie tutaj w dwadzieścia trzy ruchy mogłem wygrać z I M-em. No ale niestety, niestety tutaj przeoczyłem taktyki. No i zbiłem na F jeden. Dostałem oczywiście bardzo fajną pozycję, ale wybrałem całkowicie zły plan. Mianowicie tutaj zdecydowałem się na E cztery, ponieważ moje założenie było takie, że przeciwnik dużo figur przestawił teraz na skrzydło hetmańskie. Wiadomo, to jest blitz, nie? Więc, więc trzeba lecieć na intuicję, no i tutaj nie ma czasu na jakieś dokładne rozmyślanie, ale uznałem, że po prostu będę atakował jego króla. No i tutaj skoczek E pięć i po prostu H pięć. No i tutaj jadę w przeciwnika i H cztery przywaliłem, na co przeciwnik odpowiedział G cztery. No to ja zagrałem G sześć, żeby on mi się tutaj nie pakował na F pięć. No i przeciwnik zagrał tutaj G pięć, co oczywiście jest głupie, no bo teraz bardzo mocno osłabił, osłabił sobie punkt H trzy. No i tutaj tylko czekać, aż rzeczywiście go tam dojadę. W partii skoczek B pięć to ja zbiłem, no i tutaj ponownie. No wygrana pozycja jest po hetman C osiem. <laughs> Naprawdę szalona jest ta partia, a jeszcze końcówka to w ogóle jest zabawna. Ale tutaj no to, to po prostu wygrywa na miejscu. Ponieważ jeżeli przeciwnik tutaj zbije, to ja biję na H trzy i później on musi tutaj oddać hetmana, no bo inaczej dostanie mata, a tak czy siak dostanie tutaj mata, bo zagram F sześć i ta wieża nie ma gdzie odejść.
No ale ja wjechałem na F trzy, przeciwnik skoczek D sześć, ja hetman D siedem. No i tutaj szczerze mówiąc, to już myślałem, że to jest koniec pieśni, bo nie ma jak bronić. No ale gość znalazł skoczek F pięć i skoczek H sześć. I kurczę, rzutem na taśmę tutaj wszystko wybronił. No i znowu, kurczę, przeoczyłem taktykę, więc debiut idealnie, perfekcyjnie wręcz bym powiedział. No ale tutaj taktycznie to w tej partii leżałem. Mianowicie skoczek bije H trzy, bardzo prosty motyw, po prostu widły. I tutaj po skoczek bije H trzy, no biały nie ma co zrobić, jego pozycja się rozlatuje. Ja natomiast F pięć tutaj zagrałem, a bardzo długo myślałem, dwadzieścia sekund na, na tę pozycję zużyłem. No i zagrałem F pięć, wieża F osiem, no i uznałem, że po prostu przerzucam tutaj wieżę do akcji, walę F cztery, no i będzie fajnie. Przeciwnik zbił na F trzy i zagrał w ogóle skoczek E dwa. Kolejny raz przeoczyłem widły, bo mogłem zagrać skoczek E jeden, atak na króla na wieżę, jak zbiję tutaj, to biję tutaj i wygrana pozycja. E, bardzo jakoś się napaliłem na ten atak na króla i takie, wiecie, myślenie tunelowe mi się odpaliło. Wjechałem tam na skrzydło królewskie. No i teraz, co zabawne, e, pozycja przeciwnika się zrobiła wygrana, no ale obaj bardzo mało czasu mieliśmy do namysłu, więc wiadomo, że dużo błędów. No i ja schowałem króla na H sześć, przeciwnik skoczek E sześć, to ja wieża G osiem, no i tutaj wieża C siedem kończy, bo nie mam obrony przed matem na H siedem. No ale gość zagrał tutaj i ja pierwotnie przeoczyłem, ale później się zorientowałem, że mogę tę wieżę poświęcić. No i tutaj oczywiście jak on bije tę wieżę, no to dostaje mata, no i tym sposobem ta partia się zakończyła moim zwycięstwem. Więc powiem tak, no ta zadymka, dużo przeoczonych szans, dużo przeoczonych szans, ale dobry wariancik, no i już pozycja z debiutu była naprawdę perfekcyjna, więc no jeżeli coś takiego bym czarnymi dostawał w każdej partii na jakiegoś I M a, to na chess kropka comie bym miał z dwa siedemset chyba. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie się tę pozycję rozgrywa, tym bardziej, że już B sześć jest zaskoczeniem, bo pod względem popularności to jest to w ogóle piąte posunięcie. Najpopularniejszy skoczek D siedem, na drugim miejscu goniec F pięć, na trzecim G sześć, na czwartym goniec G cztery, no a tutaj B sześć na miejscu piątym. Skoczek B D siedem w czeskomowej bazie tysiąc trzysta partii, B sześć zaledwie dwadzieścia osiem, więc no oponenci tego po prostu totalnie nie znają. Także cóż, oczywiście pod tym nagraniem znajdziesz link do zakupu mojego kursu, zachęcam. No i też znajdziesz link do turnieju w Ustroniu. Ja w nim nie będę grał, bo nie gram już klasyków, ale będę na miejscu, będzie okazja się spotkać, więc oczywiście zachęcam, żeby się do tego turnieju zapisać. Też Od piętnastego do dziewiętnastego sierpnia będę dawał tam w Ustroniu na rynku symultany, więc oczywiście też zapraszam. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie do tego nagrania. Także dzięki za uwagę i pa pa widzowie.